Cześć panny, kochane, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje. Wszystkie są mile widziane. Kochane panny, robimy sobie dzisiaj czytanie na nowy miesiąc, miesiąc maj. Maj 2023. Talie są dwie przetasowane, główna dopowiadająca, czekają już na Was, kochane panny. Panny, mam nadzieję, że to będzie takie <laughs> szybciutkie czytanko, bo i tak będziemy, słuchajcie, robić zawsze te tygodniówki. Mam nadzieję, że zawsze. I będziemy wtedy, słuchajcie, bardziej wnikać w to, co tam się może u Was wydarzyć. Dlatego, słuchajcie, ten maj, czytanko na maj, mam nadzieję, że będzie dosyć takie zwięzłe, ale słuchajcie, zobaczymy. Wyciągamy tę kartę główną, Waszą główną energię na miesiąc maj, kochane panny. Zobaczymy, co się zamyka. Zobaczymy, co idzie w przeszłość i już nie wróci. Taka jest moja intencja, dobra, w miesiącu maju. Zobaczymy, panny, jakie jest wyzwanie, z jakim problemem możecie się mierzyć w miesiącu maj 2023 i zobaczymy, jak się skończy ten maj, jaka będzie końcówka maja, jak wyjdziecie z tego wyzwania, z jaką energią potencjalnie będziecie, słuchajcie, wchodzić w miesiąc czerwiec. No i na sam koniec, słuchajcie, jak będzie potrzeba, wyciągniemy radę bądź wynik, dobra? Zatem, panny kochane, zaczynamy. Poproszę energię główną dla panny na miesiąc maj 2023. Energia główna dla panny to Królowa Kielichów. Super, panny, super. Czekajcie, muszę tutaj przestawiać to. Królowa Kielichów, jak wspaniale. Poczekajcie, co tu mamy z tyłu. A z tyłu mamy wisielca. Wisielec, Królowa Kielichów. Dobra, kochane panny, wydaje mi się, że w maju albo nie będziecie pracować, w takim sensie, że będziecie zajmować się jakimiś innymi fajnymi rzeczami. Może być jakiś urlopik panny, może tak być, że jakieś, słuchajcie, jakieś wolne będziecie brali, wolne dni będziecie brali w pracy. Też tak może być, moje kochane panny, że ze swoją drugą połówką gdzieś się będziecie wybierać, będziecie coś, słuchajcie, planować. Ale też tak może być, panny, i to może być jedna panna, że w miesiącu maju mogą być jakieś niesnaski z waszą drugą połówką. W sensie może ta osoba nie będzie chciała się za bardzo, słuchajcie, odzywać do was, może będzie jakiś taki lekki chłód, może jakieś, słuchajcie, jakieś opóźnienie w komunikacji między wami, kochane panny. Generalnie powiem wam tak, że Królowa Kielichów to jest fajna energia, super energia, to jest energia zadowolenia, to jest energia takiego zrozumienia, to jest takie, słuchaj, to jest energia, wiecie, To jest delikatna energia, taka, słuchajcie, taka subtelna. Też to jest, słuchajcie, energia takiej kreatywności dla mnie. Także może tak być, że panna będzie bardzo kreatywna w maju. Generalnie fajna, super energia. Możecie mieć generalnie też, o generalnie, przepraszam panny, wybaczcie, <laughs> Merkury jest w RC, więc mi brakuje słów, także pewnie będę się powtarzać, ale myślę, że złapiecie sens tego, co chcę Wam powiedzieć, że generalnie jest to super energia i po prostu myślę, że będziecie się dobrze czuli, będziecie tworzyli, będziecie coś nowego tworzyli. Dlaczego nowego powiedziałam? Myślę, że nad czymś będziecie, słuchajcie, pracować, nad czymś kreatywnym w maju. Panny i... Dobra, jedziemy dalej. Słuchajcie, super energia na miesiąc maj. Królowa Kielichów. Może też tak być, że jakaś panna singiel znajdzie tą drugą połówkę w maju. Po dłuższym czasie już takiego, słuchajcie, szukania, <laughs> tak może być. Też tak może być, moje kochane panny, że po jakimś czasie w maju przyjdzie do Was wiadomość, która Was ucieszy. Ta królowa, ona ma w kielichu coś i to może być wiadomość. To może być jakieś nowe uczucie, coś jest, słuchajcie, w tym kielichu, coś, co sprawi, bądź co sprawi pannie radość w maju. Dobra, co idzie do przyszłości, co się zamyka dla panny w maju? Zamyka się już ostatecznie, nie wraca i nie wraca i nie wróci. Taka jest moja intencja panny. Królowa Pentakli idzie w zapomnienie. Energia Królowej Pentakli, powiedziałabym. A tu jest wieża. Słuchajcie, panny, uda Wam się pokonać jakieś trudności finansowe w maju. Jakieś trudności finansowe, brak pracy, ale też wiecie co, brak zdrowia idzie w zapomnienie. Uda Wam się to, słuchajcie, uda Wam się wrócić na prostą. Tak to powiem. Jeżeli jakaś panna ma teraz jakieś, słuchajcie, trudności, wątpliwości. Było tak, kochane moje panny, i o kurczę, tak jest teraz, że jakaś panna uskuteczniała, tak może być, remont domu, bądź słuchajcie, zmieniliście miejsce zamieszkania, może kupiliście jakąś nieruchomość, ogród, generalnie uskutecznialiście jakieś zmiany w waszym domostwie, w tym miejscu, gdzie się dobrze czujecie. I słuchajcie, no i to idzie już w zapomnienie, czyli po prostu uda Wam się osiągnąć ten wymarzony stan, powiedzmy. Kochane panny, Królowa Pentakli idąca do też właśnie, może właśnie problemy zdrowotne jakoś, słuchajcie, idą w zapomnienie, ale chyba to powiedziałam przed chwilą, co? Chyba tak. Generalnie jakieś trudności idą w zapomnienie. Kochane panny, jak widzicie nawet tutaj Królowa Pentakli, ona jest odwrócona w przeszłość, czyli mi to mówi, że jakieś troski, ale też troski pieniężne, materialne, idą w zapomnienie, zamykają się dla Was, słuchajcie, pomyślnie w maju. Dobra, jedziemy dalej. Panny kochane, jakie może być dla Was wyzwanie? Słuchajcie, panny, też tak może być, że zamknie się dla Was jakaś znajomość z kimś z trygonu ziemi, dobra? To jest w ogóle Wasza energia, czyli może być inna panna, byk, koziorożec, bądź osoby, które mają silne działanie tych znaków, tego trygonu ziemi. Może właśnie doszło tam do jakiejś, słuchajcie, zmiany w tych waszych, powiedzmy, związkach z innymi ludźmi, w relacjach. Dobra, panny, jakie jest wyzwanie na miesiąc maj 2023 dla Was? Jaki jest problem, z którym będziecie się mierzyć? A może nie ma wcale problemu, panny, w maju, może po prostu, ale na pewno coś tam będzie. <laughs> Dobra, wyzwanie dla panny na miesiąc maj. Co to jest za wyzwanie dla panny na miesiąc maj? Koło fortuny. Moje kochane panny, tym wyzwaniem może być dla Was po pierwsze jakaś podróż, planowanie podróży, bądź, słuchajcie, zaakceptowanie sytuacji, w której jesteście, w której się znajdziecie, bądź, słuchajcie, 9 kielichów, bądź tutaj z tyłu 9 kielichów, bądź, kochane panny, tym wyzwaniem może być karma, karma właśnie. Zamykanie jakichś, słuchajcie, karmicznych wydarzeń, ponieważ ja zawsze zakładam, że koło, chociaż koło fortuny to jest takie, zaraz dopowiemy, że może być raz, to koło fortuny to jest tak, raz jesteśmy na wozie, raz pod wozem. I ja myślę, kochane panny, że ciężko będzie Wam zaakceptować, znacie mnie, wiecie, że jestem pozytywna, ale idę tym tropem, że ciężko będzie Wam zaakceptować, że jakieś szczęście w końcu do Was idzie, że coś się pozytywnie Wam zamknęło, bądź zamknie i może nie będziecie mogli uwierzyć, panny, że ojeju, jakie szczęście do mnie idzie, jak się tutaj uśmiecha do mnie los. Słuchajcie, bo koło fortuny mówi o karmie, oprócz tego, że mówi o innych rzeczach, mówi właśnie o tej karmie i dobrej, i złej. Także ja myślę, panny, że tym wyzwaniem będzie działanie, jakieś zamykanie jakichś wydarzeń z przeszłości, bądź panny, coś przyjdzie nowego, związanego z karmą w miesiącu maj do Was. To są, słuchajcie, takie rzeczy, na które Wy za dużo wpływu nie macie. Jak mamy koło fortuny, musimy, słuchajcie, akceptować to, co do nas przychodzi. A tu mamy 9 kielichów. 9 kielichów to jest super energia. To jest, słuchajcie, to jest zadowolenie, to jest miłość, to jest równość.
Dobra, panny, dopowiadamy. Dopowiadamy to wyzwanie koło fortuny, ale ja myślę, że jakiś cykl Wam się kończy karmiczny i ja myślę, panny, idąc tą pozytywną stroną, że coś dobrego się do Was zbliża, coś dobrego się takiego wydarzy, słuchajcie, w maju. Szczególnie, że mam tą królową kielichów. Ta królowa, ona ma w tym kielichu coś fajnego, coś dobrego i ona jest zadowolona z tego, co ma. I Wy jesteście w tej energii, także ja widzę, że Wy będziecie zadowoleni, zadowolone panny w maju. Dobra, kochane, kochani, kochane, kochani, dopowiadamy to koło fortuny, bo to może, wiecie, znaczyć wszystko tak naprawdę. Tak no, tak może znaczyć wszystko właśnie koło fortuny, bo to jest karma, słuchajcie. To też tak może być, słuchajcie, zamykanie jakichś trudnych sytuacji z przeszłości. To i może tak być, że właśnie coś się pojawi, coś, co myśleliście, że jest zamknięte, a jednak wyjdzie w maju i będzie trzeba to zamykać, będzie trzeba, słuchajcie, działać, żeby złapać tą równowagę. To, żeby złapać tę równowagę, żeby znowu zagościło w naszych życiach zadowolenie. Dziewiątka kielichów. I generalnie ta królowa kielichów też mówi o tym, że mogą być silne emocje. I jeżeli czasami tak jest, że te emocje idą w dobrą stronę, jesteśmy zadowoleni, słuchajcie, szczęśliwi i koło fortuny. Ale czasami też tak jest, że przy tej królowej kielichów i kole fortuny przychodzi coś takiego, co powoduje w nas bardzo takie silne emocje. Także zobaczmy, dopowiedzmy to koło fortuny. Koło fortuny. Problem, wyzwanie, wyzwanie powiedzmy, z którym panna będzie się mierzyć w maju 2023. 7 mieczy, ok. 7 mieczy. 6 pentakli, mała sprawiedliwość. <laughs> No i również energia karmy. 6 buław. Super. Diabeł. No fajnie. Kochani, ja myślę, że cokolwiek tam... Ja myślę tak, po pierwsze, że przyjdą do Was bardzo dobre wiadomości. Bądź Wy się czegoś dowiecie. Czegoś się dowiecie, będziecie bogatsi o jakąś wiedzę, dobra? Ponieważ Wy szukaliście już od jakiegoś czasu informacji na wasz plan, na jakiś fajny pomysł, który tam przyszedł do Was w przeszłości, ale kochani, o właśnie, wiecie co? I tu mamy szóstkę buław, czyli zwycięstwo, czyli energię zwycięzcy, osoby, która wychodzi zwycięsko z opałów, <laughs> między innymi. I ja właśnie myślę, że panny, idąc naprawdę pozytywnym tropem tej energii tutaj, tych kart, to ja myślę, że zaczyna się dla Was dobry etap w życiu, lepszy etap, że w końcu przychodzi Wasz czas, żeby ruszyć po swoje, niczym ten, słuchajcie, zwycięzca.
Niczym ten przywódca tutaj na tej karcie na szóstce buław. Szóstka buław, szóstka pentakli. Szóstki są dobre, wiecie, w tarocie. Szóstka pentakli, mała sprawiedliwość. Wy też chcecie tej sprawiedliwości, chcecie, żeby w końcu było na wasze, moi kochani. I ja myślę, że będzie na wasze. Myślę, że to koło fortuny idzie w dobrym kierunku, że w końcu zakręci się ono dobrze dla was i wy coś zyskacie, moje kochane panny. Także słuchajcie, cokolwiek się będzie działo, na początku maja, pierwsza połowa maja, wiemy, że Merkury jest w RC do 15 maja. Panny, nie bójcie się, bo informacja do Was przychodzi w końcu, coś przychodzi do Was i widzę, że będziecie ruszać do przodu. No, fajnie, widzicie? Ten zwycięzca jest skierowany w przyszłość. Dobra, panny, ale będzie się działo grubo u Was. <coughs> Okej, panny, zatem jak skończy się maj? Jak skończy się maj, z jaką energią potencjalnie będziecie wchodzić w czerwiec? Jak się skończy, jak zakończycie ten miesiąc, miesiąc maj 2023, ale co to będzie za wynik, jeśli chodzi o ten problem? Ja widzę, że będzie zadowolenie, ale zobaczmy panny. Jak się skończy miesiąc maj? Energia na końcówkę maja, poproszę. <laughs> Wow. Szóstka buław, panny, widzicie to? Pamiętacie, że tutaj też mieliśmy szóstkę buław? Czyli mamy energię zwycięzcy, który patrzy naprzód. <laughs> Ach, cztery buławy, szczęśliwe zakończenie. Słuchajcie, karmy panny, ta karma to do Was przychodzi do Was i po prostu w końcu będzie na Wasze. W końcu dobra karma, dobre Wasze uczynki Wam się opłacą, moje kochane panny. Stabilizacja, szczęście, zadowolenie. Wow, super. Dopowiedzmy tego zwycięzcę, ale ja tutaj widzę, że Wy będziecie przewodzić innym. Tak może być, że jakaś panna jest na swoim, w sensie, słuchajcie, jesteście swoim szefem i w końcu będzie dobrze się działo w Waszym interesie, w Waszym biznesie, bądź, słuchajcie, w pracy. Tak może być, jeśli jakaś panna chce awans, ja ten awans tu widzę, jeśli się staracie. W ogóle macie bardzo dobre karty. Teraz, jak <laughs> spojrzałam teraz na całość, myślę, że to koło fortuny w końcu będzie Wam przychylne, moje kochane panny, jeśli nie było. 9 kielichów. Wow, mieliśmy tutaj 9 kielichów jako energia u spodu energii głównej. Super! <laughs> Kurde, 9 kielichów. Zadowolenie. Jestem zadowolony z tego, co mam, gdzie mam, co mam i w ogóle jestem bardzo szczęśliwy. Super, kochani. Wisielec, wisielec. Słuchajcie, to też tak może być, że panna pod koniec maja będzie się wybierała na wakacje, zasłużone wakacje, bądź jakiś, słuchajcie, wywczas, urlopik, ale generalnie 8 kielichów, super. I paź buław. No tak, może być, słuchajcie, podróż gdzieś daleko, bo podróż fajna, ale też, słuchajcie, odzyskujecie, dostajecie energię, żeby działać.
Przy ósemce, ósemka kielichów, zobaczcie. Idziemy do przodu, zostawiamy to, co jest dla nas niedobre, nam nie służy i ruszamy do przodu. Kurczę, ale fajnie. Dobra, bardzo dobra energia. I słuchajcie, po jakimś czasie takiego zawieszenia, po czasie, gdzie panna nie wiedziała co i jak z waszym życiem generalnie, bo tu mówimy o wielkich arkanach, wielkie arkany zawsze mówią o takich zmianach naprawdę życiowych. Panna w końcu wyrusza po swoje jako zwycięzca. Super, panny, wspaniale, gratuluję. Zatem poproszę radę, kartę radę, kartę rada, kartę rada dla panny. Tak, karta rada. Oj, o, wypadło. O, słuchajcie, wypadła, się odwróciła królowa mieczy. Panny, o, i ósemka buław tutaj. Panny, słuchajcie, będą przychodziły do Was różnego rodzaju wiadomości. Z gąszczu tych różnych wiadomości musicie wybrać tą, która jest dla Was odpowiednia. Ja myślę, że Wy znajdziecie tą dobrą odpowiedź. Tutaj mieliśmy siódemkę mieczy. Generalnie też panny, słuchajcie, nie zamykamy się na nowe rzeczy, które przychodzą do nas w tym miesiącu, w miesiącu maj, dobra? I też, słuchajcie, nie wykłócamy się. Trzymamy ten język na wodzy, moje kochane panny, ponieważ macie dobre energie. Staramy się nie zburzyć, słuchajcie, tych dobrych energii. Generalnie, panny, macie fajny miesiąc maj. Karmiczne sytuacje Was czekają, z których wyjdziecie zwycięsko. Ja tak to widzę. Dzięki serdeczne, pozdrawiam, pa pa.